A co jeśli zamiast wszczynać z dzieckiem wojnę o gry komputerowe, zawrzemy z nim pokój? Czy to w ogóle możliwe? Z mojego doświadczenia tak. I powiem wam, jak to zrobić. Po pierwsze, jeżeli jeszcze nie wiecie, o co chodzi w tej grze, to pora to zmienić. Pozwólcie, żeby wasze dziecko było waszym nauczycielem. Niech opowie wam o strategii gry, o świecie gry, o bohaterach, którzy są w grze, o ich misjach i o celowości. I rozmawiajcie, bo nawet jeżeli nie będziecie współgraczem swojego dziecka, to sprawdźcie, żeby być partnerem w rozmowach. Zapytaj, dlaczego lubi grać w te gry. Poznasz wtedy odpowiedź, czym tak naprawdę gry są dla twojego dziecka. Czy jest to rozładowanie stresu, rozrywka, pasja, czy miejsce spotkań ze znajomymi. Zapytaj o osiągnięcia w grze, z kim gra w te gry, czy może wydarzyło się coś nieprzyjemnego. Im więcej zaangażowanych pytań, tym chętniej dziecko będzie z tobą rozmawiało. Ustalcie zasady grania w gry w waszym domu. Niech zasady będą dopasowane do wieku dziecka i przez nie zaakceptowane. Ustalcie priorytety i czas gry oparty na przykład o mecze. I koniecznie rozmawiajcie z dzieckiem na temat zagrożeń cybernetycznych. I postarajcie się, żeby wasze dziecko nie grało za zamkniętymi drzwiami. Kiedy jest czas gry, usiądźcie obok, poprzeglądajcie rzeczy w telefonie albo social media, poczytajcie książkę, posłuchajcie audiobooka i odłóżcie tą technologię. Niech dziecko zobaczy, że w momencie, w którym kończy się technologia, też może być przyjemnie. Zróbcie razem kolację i pogadajcie, może o grze. Gry nie muszą być kością niezgody, mogą być super tematem do rozmów i mostem do budowania relacji z dzieckiem. Tylko się na to otwórzcie.